Poufne wiadomości. Pierwszego dnia strajku nauczycieli, 8 kwietnia 2019 roku, wiadomości były gotowe do ataku na Sławomira Broniarza, szefa ZNP.
Nigdy nie zauważyłam u pana przewodniczącego przesadnej troski o dzieci.
Strony ZNP, a przede wszystkim pana przewodniczącego, zbyt wiele jest polityki, a za mało jest myślenia o uczniach i również o nauczycielach.
Sławomir Broniarz od 24 lat nie jest nauczycielem, jest szefem związku, za co pobiera pokaźną pensję. Narzekać nie może.
Kiedy pan ostatni raz uczył uczniów?
W 1995 roku.
Politycznych sympatii nigdy nie krył i to od czasów PRL-u, potem także oficjalnie wprowadzając ZNP do koalicji z SLD.
Był osobą partyjną i to jest osoba, która bez wątpienia upartyjniła bardzo ZNP.
Od wygranych przez Prawo i Sprawiedliwość wyborów w 2015 roku prezes ZNP wielokrotnie występował u boku polityków Platformy Obywatelskiej, PSL i Nowoczesnej.
Kochany panie Grzegorzu, dziękuję za zaproszenie.
Aktywnie angażował się też w uliczne akcje Komitetu Obrony Demokracji. Od tej pory realizuje program polityczny, którego wcale nie kryje.
Wtedy akurat zabierając głos. Będziemy zwierali szeregi po to, żeby ta dobra zmiana trwała jak najkrócej.
Nawet jeśli kosztem są dzieci i autorytet nauczycieli.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Andrzej Krajewski.